Witajcie! Dzisiaj zapytaliśmy się mieszkańców Łukowa, jak radzić sobie z jesienną depresją. Zapraszam. Jak radzisz sobie z jesienną depresją?
Nie mam jesiennej depresji.
Też nie mam depresji. W ogóle.
A jeżeli ktoś by miał, to jak sobie z nią można poradzić?
Nie wiem, psycholog.
Psycholog. Szkoła pomaga.
No właśnie.
Yy, rozrywać się, przytulać się dużo z mężem.
Nie wiem, sama często ją mam. <laughs> Depresja to depresja.
Dzięki.
Słońce, o, słońce.
Słońce.
Yy, kawa też, ale umiarkowanie myślę, że coś słodkiego na pewno, czekolada też nie w nadmiarze, jakieś ćwiczenia. Yy, co jeszcze? No niektóre osoby lubią solarium, korzystać, jeżeli jest słońce jesienią, to dużo spacerów.
Nie wiem, poczytać dobrą książkę na przykład.
Może coś na ciepło zjeść?
Można grzańca sobie zaparzyć, ciepłą zapiekankę zjeść.
Ja wiem, no jak najwięcej spacerów. Wyspać się, spacerować.
A na przykład coś ciepłego do picia? Może jakaś czekolada?
Oczywiście tak, no robię z miodem.
Ja na przykład sobie radzę, że wychodzę na zakupy, tak? W ten sposób.
Tylko w ten sposób?
Dokładnie. No, jakieś tam wyjście z koleżankami, tak. Dobre towarzystwo.
Yy, na pewno jakieś wyjście z domu trochę. <laughs> Do znajomych.
Coś jeszcze?
Coś jeszcze? Mm, zakupy na pewno. Dużo pomagają. Na pewno kobietom.
Różnie ludzie reagują. Jedni cukierkami się za ciastem zajadają cukierkami, kawą. No różnie to ludzie. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Nie wiem, kocyk, herbatka i leżeć.
A twój ulubiony sposób?
Słucham?
Twój ulubiony sposób?
No.
Chyba dobrym sposobem na rozładowanie tych y, depresji jesiennej jest
dostawa towaru.